Pan Andrzej pochwalił się na swoich mediach społecznościowych, że uzyskał audiencję u samego Klausa Schwaba.
Wspólna wartość europejska, od której Europa ta lewacka chce uciec i którą chce zadeptać. No to są korzenie chrześcijańskie. To jest fakt.
Złośliwi pisali, że on się tylko o robotę rozpytywał, ale nic bardziej mylnego. Prezydent lubi się pokręcić przy globalistycznych agendach, o czym za chwilę, a do Davos udał się dopilnować ukraińskich interesów.
Tak było.
<laughs> Witam Was. Zanim przejdziemy do konkretów, to taka mała ciekawostka, którą znalazłem całkowitym przypadkiem. Otóż zbieram materiały na temat następnej mądrości etapu, na temat agendy dwa tysiące pięćdziesiąt, no bo rok dwa tysiące trzydziesty za pasem, potrzebujemy jakiejś wizji, potrzebujemy kierunku rozwoju, prawda? No i oficjalne prace rozpoczęły się w Korei Południowej.
Just like before the Sustainable Development Goals, there were the Millennium Development Goals. There will obviously be other goals after the S D Gs. That process started in Songdo, Korea with the United Nations U N F C C C Secretariat, um, and it was started in two thousand nineteen. It's, uh, under the program Resilience Frontiers.
Ale z broszurki organizacji mocno powiązanej z O N Z-em wynika, że spotkanie przygotowawcze, takie podwaliny, odbyło się w Warszawie w dwa tysiące osiemnastym roku podczas szczytu C O P dwadzieścia cztery. A tam głównym macherem był nie kto inny jak pan Andrzej. Pan Andrzej wrzuca nam też fragment przemówienia Donalda Trumpa.
Which we also took along with the presidency, are going to pass the largest tax cut in American history, including massive tax cuts for workers and families and big tax cuts for domestic.
Nie wiem jak wy, ale ja byłem bardzo ciekawy, co prezydent ma do przekazania szacownemu gronu w Davos.
My administration is acting with unprecedented speed to fix the disasters we've inherited from a totally inept group of people and to solve every single crisis facing our country. This begins with confronting the economic chaos caused by the failed policies of the last administration. Over the past four years, our government racked up eight trillion dollars in wasteful deficit spending and inflicted nation-wrecking energy restrictions, crippling regulations, and hidden taxes like never before. The result is the worst inflation crisis in modern history and sky-high interest rates for our citizens and even throughout the world. Food prices and the price of almost every other thing known to mankind went through the roof.
President Biden totally lost control of what was going on in our country.
Całkowicie inne podejście, prawda? Jeden się łasi, a drugi wprost mówi o wypisywaniu się z ponadnarodowych organizacji, które realizują interesy konkretnego lobby na rzecz rozmów bilateralnych, gdzie Stany Zjednoczone mają największą przewagę. Parę dni temu mówiłem wam, że nie przywiązuję się do przemówień czy obietnic polityków i tak cały czas jest. W końcu zapowiedź zakończenia wojny na Ukrainie w dwadzieścia cztery godziny jest tego doskonałym przykładem. Jednak, żeby być uczciwym, trzeba dodać, że Donald Trump wszedł w nową prezydencję z buta i podpisał masę ważnych aktów, plus w poprzedniej kadencji wypisał Stany Zjednoczone z W H O i z Traktatu Paryskiego, więc zrobi to ponownie. Mówimy o konkretach. I myślę, że no może nie dni, ale tygodnie dzielą nas od pierwszych podjazdów wojny handlowej z Europą. I tutaj chciałem Was uczulić na pewną ważną kwestię. Otóż bardzo uruchomiło nam się Słońce Narodu. Ja wiem, że to jest związane z prezydencją unijną, ale jest ono ewidentnie podpuszczane. Wczoraj wszyscy mówili o Donaldzie Trumpie, dziś wszyscy mówią o Donaldzie Tusku. Polak może ostatecznie być tym Europejczykiem, który najlepiej poradzi sobie z Donaldem Trumpem. Ocenia Donalda Tuska tygodnik Der Spiegel, <laughs> a to jest wpis Deutsche Welle. Owszem, może jestem przewrażliwiony, ale przecież to wszystko wyjdzie w praniu. Kto zostanie umieszczony w strefie zgniotu podczas utarczek z administracją Donalda Trumpa, kiedy zacznie się wojna handlowa? Czy będzie się udzielała szefowa Unii, Niemka, czy może zostanie wysunięty polski premier, no bo w końcu Polska sprawuje prezydenturę. Więc tak jak w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy pompowano pana Andrzeja, Mateusza Morawieckiego, kiedy były potrzebne transfery broni i zasobów, tak tutaj, czy Donald Tusk nie będzie promowany na czas pierwszej fazy wojny handlowej, tak by część sankcji pierwotnie wymierzonych na przykład w gospodarkę niemiecką została przeprojektowana i uderzyła w nas, w nasz region. To zamiast cła na samochody czy na maszyny, chociaż cło na samochody zapewne jest już postanowione, były sankcje wymierzone w rolnictwo. Wiadomo, to będzie wet za wet, cios za cios i wystarczy przeprojektować część sankcji i dla starej Europy, mimo że uderzą one oczywiście w całą Unię Europejską, dla starej Europy będą to zyski liczone w miliardy, o ile nie w dziesiątki miliardów. Więc uczulam Was na taki niuans. Czy Donald Tusk nie będzie przypadkiem promowany przez media określonych krajów? A na koniec dwie kwestie. Jedna ważna, druga troszkę mniej. Otóż <laughs> Mówiąc, że pan Andrzej przybył do Davos reprezentować ukraińskie interesy, to nie była moja złośliwość. Takie wnioski można wyciągnąć z jego konferencji prasowej. Przekonajcie się sami. A my zamiast tego wysłuchamy przemówienia kierownika jeziora. Raport o ryzyku, czyli plan działania na najbliższy rok. Po pierwsze, należy uporać się z dezinformacją. No, ktoś jest zdziwiony?
We are coming together at a moment when the world faces critical challenges. Our annual risk report twenty twenty-five identifies the foremost risks such as armed conflicts, extreme weather events, misinformation and disinformation,
Owszem, dezinformacja jest problemem, ale chyba nikt z Was nie ma wątpliwości, że chodzi o sekowanie odmiennych opinii pod płaszczykiem oznaczania jako niebezpiecznych. Podziały wewnętrzne społeczeństw i krajów są coraz większe.
increasing divisions within societies, within countries.
Po prostu do ludzi dociera, że na tych agendach zyskuje wielki kapitał, a i urzędnicy zyskują większą władzę. To już nie jest głos szuri, mleko się wylało, to są powszechne opinie, więc należy odzyskać kontrolę, zanim stracimy władzę. Stoimy u progu wieku inteligentnego.
Simultaneously, we stand at the brink of what we call here the intelligent age, where artificial intelligence and other groundbreaking technologies and innovations will fundamentally transform economic systems, business models, and personal lives.
Zachodzi więc ryzyko, że jako kontynent, bo mówimy tutaj z perspektywy Europy, jako kontynent na tym polu zacofany, będziemy musieli przyjąć rozwiązania chińskie bądź amerykańskie. Dlatego też należy obwarować Europę zapisami, które pozwolą zyskać na czasie i wprowadzić rodzime odpowiedniki nadzoru społeczeństwa, inteligentnej automatyzacji produkcji, no i zajęć dotąd zarezerwowanych dla pracowników umysłowych. Ta zmiana niesie ze sobą niespotykane dotąd niebezpieczeństwo dla ludzkości.
The transition from the industrial to the intelligent age is occurring at an exponential pace, carrying unprecedented risks for humanity as we strive to prepare and to adapt to its complexities.
Czyli to, co mówiłem, wprowadzić zapisy, które pozwolą zyskać na czasie. Systemy niemieckie, francuskie bądź holenderskie nie będą ryzykiem dla ludzkości. Oferuje jednak znaczące możliwości nowego renesansu.
Yet, it also offers significant opportunities for meeting current and future challenges and spark a new renaissance, one defined by advancements in technology, health, culture, and societal welfare.
Dlatego też trzeba zadbać o odpowiednią kolejność dziobania, biznes, handełę, nadzór, a dla ciebie pogawędka ze sztuczną inteligencją o dupie Maryni, wygodny cyfrowy pieniądz, bezpieczny cyfrowy identyfikator, punkty obywatelskie, byś miał motywację, tani wynajem hulajnogi na minuty i pokoju w kibucu. Oby nie na godziny. Tymczasem odsyłam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś ominęło, może was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami. Może dzisiaj wpadnie nowy odcinek, nie wiem. <laughs> Jak się wyrobię, to jak najbardziej, bo jest nagrany. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie, a pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. W tych czasach musimy się trzymać razem. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.